Cześć! W tym odcinku pokażę, w jaki sposób zgłaszać posty do moderacji. Jeżeli w danym temacie jakikolwiek post nie pasuje do jego tytułu, czy też zawiera spam, bądź inne problemy, na przykład źle wstawiony odnośnik, czy też odtwarzacz YouTube, możesz go w bardzo prosty sposób zgłosić. Służy do tego ikona wykrzyknika znajdująca się przy poście, który chcesz zgłosić. Kliknij na nią, a następnie wybierz z rozwijalnej listy powód. Na przykład wiadomość zawiera spam. W polu możesz zamieścić dodatkowe informacje. Jeżeli zaznaczysz pozycję tak przy opcji Powiadom mnie, otrzymasz wiadomość e-mail, gdy Twoje zgłoszenie zostanie rozpatrzone. Kliknij przycisk Wyślij. Twoje zgłoszenie będzie teraz czekać na rozpatrzenie przez administratora lub moderatora. Pamiętaj jednak, że żaden z nas nie spędza tutaj całej doby. Zgłoszenie zostaną rozpatrzone tak szybko, jak to tylko możliwe. Dlatego prosimy o cierpliwość. Dziękuję za uwagę. Serdecznie pozdrawiam. Marcin87.